Witam Cię serdecznie, ja nazywam się Tomasz Guzik, a dzisiaj powiem Ci, jakie są moje doświadczenia po napisaniu blisko stu artykułów na bloga, na WordPressie. Słuchajcie, blog jest to niesamowite paliwo rakietowe dla lokalnego biznesu, ale też takiego biznesu jak mój, działającego na Polskę, a nawet i za granicę. Już Ci tłumaczę dlaczego, ponieważ <clears throat> publikując te sto artykułów na różne specjalistyczne tematy, ja nie muszę mieć nie wiadomo jak dużej puli wyświetleń tych artykułów, bo one są mocno niszowe, mocno specjalistyczne. Na tematy, na które często nikt poza mną nie napisał jeszcze. Są pewne narzędzia, które ja używam i jest masa merytorycznej wiedzy po angielsku, a w języku polskim nie ma nikogo, kto na ten temat już coś napisał, powiedział, przekazał wiedzę. I zastanówmy się, jeżeli ktoś daje ci bezpłatnie próbkę wiedzy, to będzie pierwszym wyborem, aby wydelegować daną czynność, wydelegować zadanie, aby moja firma zrobiła to za niego. Dzięki tym stu artykułom, oczywiście kosztowało mnie to masę pracy, ale mam zapytania ofertowe każdego dnia. Co by się nie działo, choćby skały srały, ja mam codziennie nowy, nowy zapas leadów, ponad sto leadów miesięcznie, między innymi z różnych kanałów, z YouTube'a również mam bardzo dużo leadów, ale blog to jest taki trzon. Wszystko co, co, to, co dzieje się na social media, jest ulotne. Jednego dnia masz konto, a drugiego dnia dostajesz bana, tak jak na przykład ja dostałem na prywatnego Facebooka rok temu i musiałem budować społeczność od początku w wielu aspektach. Oczywiście baza mailingowa i tak dalej, to wszystko miałem, ale jednak utraciłem kilkaset bardzo wartościowych kontaktów, do których już nie mam kontaktu, nie, nie mam jak do nich wrócić, bo nawet nie, nie pamiętam, kogo w, aktualnie w swojej siatce kontaktów posiadam. Publikując bloga, pozycjonujemy się w wyszukiwarce Google. Osoby w internecie szukają rozwiązania jakiegoś problemu i natrafiają na Twój blog. Jeżeli artykuł jest skonstruowany w odpowiedni sposób, jest tam tak zwane wezwanie do działania, call to action. Ktoś sobie kliknie i może zapisać się na rozmowę z Tobą. Dzięki temu u mnie jest taka zakładka darmowa rozmowa kropka p l. Tam kieruję użytkowników, którzy chcą ze mną porozmawiać na tematy biznesowe. Rozmowa jest całkowicie bezpłatna, piętnastominutowa i ja miesięcznie mam dwieście pięćdziesiąt wejść na tą konkretną zakładkę. Z tych stu artykułów dwieście pięćdziesiąt kliknięć miesięcznie i ja nie muszę płacić za reklamy. Kompletnie, w ogóle. Także to jest jeden z kanałów, dzięki którym pozyskuję klientów. Drugi to jest YouTube, którym również komunikuję. Zadzwoń na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Użytkownicy do mnie dzwonią i Tam też YouTube działa w oparciu o wyszukiwarkę i równolegle mógłbym nagrać film, e, jak na, nagrać sto wideo na YouTube. Co się wtedy wydarzy? Co się ma wydarzyć? Zyskasz ogromną pewność siebie. Zyskasz niekończącą się pulę nowych wpadających klientów. Firmy zewnętrzne. Będziesz atrakcyjny e, jako osoba do lokowania różnego rodzaju oprogramowania, produktów, recenzji, e, jako wiarygodny influencer w danej branży. Może i mikroinfluencer, ale jednak osoba, która ma wpływ na swoją społeczność. Każdy mój nowy materiał jest wyczekiwany przez niektórych y, użytkowników. Oczywiście ja nie docieram do setek tysięcy, ale y, to wystarcza, to wystarcza, to naprawdę wystarcza do wygodnego życia. Posiadanie tych stu filmów i stu artykułów na bloga może, możesz to stworzyć nawet w trzy miesiące i może dać ci to po trzech miesiącach regularnego publikowania jesteś w stanie pasywnie pozyskiwać nowych klientów. Na blogu mam aktualnie dwa tysiące wejść miesięcznie, nieco ponad dwa tysiące, zaokrągla-, zaokrąglając. Nie jest to dużo, ale z miesiąca na miesiąc buduję swoją pozycję. Buduję pozycję w wyszukiwarkach. Docelowo chcę osiągnąć dziesięć tysięcy unikalnych użytkowników w skali miesiąca. I co mi to da, moi drodzy? Potroję, po, przepraszam, razy pięć moje wyniki w ilości leadów e, podskoczą. Będę miał ponad tysiąc wejść na stronę darmowa rozmowa kropka p l z samego bloga. E, dzięki temu moje filmy na YouTubie będą miały większy zasięg. Pozycjonowanie pomiędzy kanałem YouTube a blogiem będzie się wzajemnie wspierać jeszcze mocniej niż dotychczas. E, Poznaję każdego dnia nowych przedsiębiorców z różnych nisz. Często są to osoby popularne, które natrafiły na mój artykuł ekspercki i zaproponowały, abym coś z nimi zrobił, coś wspólnie, jakiś projekt, jako, jakąś inwestycję. To takie możliwości daje blog, naprawdę. Ludzie ignorują blogi e, albo uważają, że to już nie jest sexy, to już nie jest popularne i blogowało się dziesięć lat temu. Uwierz mi, nie. To właśnie teraz specjalistyczny blog da ci, da ci wolność, da ci ogromną pulę klientów. I słuchaj, e, zmierzając już do brzegu, co jeszcze z, z takiego wartościowego? Nauczysz się fajnie pisać. Jak napiszesz kilkadziesiąt artykułów, masz już potencjał do tego, aby napisać własną książkę i ją później sprzedawać, dzielić się merytoryczną wiedzą. Mając czytelników, e, oni będą chcieli zakupić ten twój produkt. Możesz zrobić produkty cyfrowe w oparciu o bloga i sprzedawać je w sposób powtarzalny z wyszukiwarek. E, gromadzisz dane do remarketingu, pixel Facebooka i pixel Google'a. E, Potężna dawka analityczna, która jest w Twojej grupie docelowej. Ty wiesz, ile ci użytkownicy mają lat, na jakich urządzeniach najczęściej Cię czytają. U mnie jest aż pięćdziesiąt procent użytkowników z komputerów. Dzięki temu wiem, że mogę dostosować personalizację pod użytkowników desktopowych, na przykład exit pop-up na komputery osobiste. Dzięki temu pozyskuję adresy mailowe i mogę z tymi osobami się później kontaktować. Dobrze. Zapraszam Cię w takim razie do innych moich odcinków na kanale. Zapraszam Cię do subskrybowania, jeżeli chcesz ze mną porozmawiać biznesowo, to tak jak mówię, strona darmowa rozmowa kropka p l, numer telefonu sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Serwus!